Hej, hi, hello, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj na to wychodzi e, słowo, które Pan Bóg wczoraj mi pokazał, gdy tam sobie coś oczywiście jak zwykle robiłam, które mówi o tym, abyśmy walczyli dalej o osoby, które Bóg nam daje i byśmy się po prostu modlili o te osoby, które Bóg nam dał. Dlaczego tak to ważne jest? I dlaczego tak ważne jest, jak mówiłam wcześniej i tutaj teraz Bóg mi to znowu potwierdził, aby modlić się tylko za te osoby, które po prostu są nam dane, żeby nie wychodzić do ludzi, którzy w ogóle nie chcą słuchać. I teraz Wam powiem, teraz jest taki przepiękny fragment, który mówi o mm, właśnie o tym, że to Jezus oczywi- tutaj oczywiście mówił o swoich jakby uczniach, o swoich tych właśnie osobach, które, które po prostu Pan Bóg dał mu, ale to jest jakby jednoznaczne, bo jeżeli jesteśmy w Jezusie, to tak samo i nam Pan Bóg daje pewne osoby. I teraz jest to siedemnasty rozdział Ewangelii Jana, możecie sobie oczywiście sami tak samo przeczytać. Ewangelii Jana, siedemnasty rozdział od szóstego wersetu do dziewiątego i który mówi tak. Objawiłem Twoje imię ludziom, których mi dałeś ze świata. Byli oni Twoi, dałeś ich mnie i zachowali Twoje słowo. Teraz już wiedzą, że wszystko, co mi dałeś, pochodzi od Ciebie, gdyż przekazałem im słowa, które mi dałeś, a oni je przyjęli i są przekonani, że wyszedłem od Ciebie oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. I dziewiąty, który bardzo Pan Bóg właśnie wczoraj mi pokazał, to ja wstawiam się za nimi, nie za światem, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoi. Bóg to wczoraj tutaj mi powiedział, nawet nie wiem dlaczego w ogóle, czasami tak właśnie jest, że Bóg daje myśli i po coś, po coś właśnie byśmy my mogli wiedzieć, co dalej robić, jak pytamy się Pana Boga o coś. I na przykład Bóg dał mi osoby, yy, o których wiem, że mam się modlić. Powiem teraz kolejne świadectwo tutaj kolejnej osoby, która mnie też na pewno słucha. Moni- o Monice już wiedzieliście, że oddała swoje serce Jezusowi, bardzo ładnie tu z Panem Bogiem idzie, rozwija się, głosi dalej Ewangelię, właśnie to, co powinien robić uczeń, czyli rozwijać siebie oraz głosić Ewangelię innym, po prostu i czynić uczynkami, pokazywać Pana Boga. I jest taka Justyna, którą tutaj wczoraj rozmawiałam, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, naprawdę wspaniała dziewczyna, wspaniała kobieta, bardzo mądra, bardzo bystra i naprawdę ma serce, widać, że na, na, naprawdę do zmiany. Także powiem Wam, i kiedy tutaj z nią rozmawiałam i w ogóle ogólnie te sytuacje tutaj, które mam ostatnim czasem, Bóg pokazuje właśnie przez ten fragment, że mam się za nimi wstawiać, bo Pan Bóg ich mi dał, nie tych ze świata, jak to napisane jest, nie za światem mam się wstawiać, lecz za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoi. I jeżeli ktoś się nawróci z waszych bliskich, módl się za niego, ponieważ po jakimś czasie od nawrócenia, jest powiedzmy, ja tak miałam, powiedzmy około dwóch tygodni, Diabeł, jest taki też oczywiście fragment w Biblii, ja teraz tu nie będę go szukała, że ogólnie kiedy ty robisz serce gotowe i czyste dla Pana Boga, to wstęp, wstępuje tutaj w te, w te serce wtedy po prostu Pan Bóg, tam jest wszystko pozamiatane, jest czyściutko, pięknie, ale potem przychodzi diabeł, jak on chodzi najpierw koło jak lew ryczący, by wziąć ponownie twoje serce i jak ty poddasz się, bo będzie ci źle, właśnie przychodzi potem strach, nie wiadomo w ogóle co i jak, smutek, od razu do mnie dzwoń, od razu do mnie pisz, ponieważ to jest moment, kiedy ja nie mogłam sobie sama poradzić wtedy w tym momencie i chodziłam i płakałam, nie wiadomo co mi w ogóle było, no chodziłam, chodziłam, płakałam, no normalnie jakiś niepokój, to i tamto i w ogóle i wszystko. I aż musiała do mnie przyjechać moja ciocia tam z Iławy, która po prostu mieszkała dwadzieścia dwa kilometry ode mnie i musiała się, słuchajcie, pomodlić ze mną, aby to dopiero odeszło. I do po tamtej dopiero modlitwie odeszło, bo diabeł będzie próbował wejść nie tylko sam, ale dodatkowo bierze jeszcze więcej osób, które będzie właśnie chciał, aby właśnie wejść i wtedy z podwójną siłą jeszcze przygarnąć twoją duszę, a co jest dla niego najważniejsze, bo ciało to jest ciało, ale duszę. Także bardzo was proszę, ci, którzy tutaj są już nawróceni, macie takie osoby, które już się nawracają bądź się nawróciły, módlcie się o nich cały czas. Pamiętając oczywiście na początku o swojej duszy, a dopiero potem o innych, ponieważ to ty masz głosić Ewangelię, ty masz siać, ale tak naprawdę wzrost daje Pan Bóg, nie ty, tylko Pan Bóg daje wzrost, ale ochrona Boża, wstawiennictwo za tą osobą dajesz też ty, ponieważ modlisz się i dzięki temu, jak ktoś się modli, powiedzmy o tą osobę i ty, bądź tak samo jakieś jeszcze inne osoby, wtedy, wtedy po prostu ta ochrona taka Boża naprawdę przychodzi, bo wtedy Pan Bóg widzi, że ci zależy na tej osobie. Dlaczego też bardzo tutaj mówiłam o tym i że teraz potwierdziło mi się to właśnie teraz, nawet nie, nie szukałam tego, po prostu Pan Bóg sam to potwierdza kolejny raz, że mamy mówić tylko tym po prostu, których Pan Bóg nam pokazuje, bo tu napisane jest: objawiłem Twoje imię ludziom, szósty werset, których mi dałeś ze świata, byli oni Twoi, dałeś ich mnie i zachowali Twoje słowo. Bóg nam daje ludzi, którymi mamy się zająć. Jeżeli zobaczymy, jak się nimi będziemy zajmować, to nie mówię teraz, że teraz cały czas jakby ich, wiecie, do nich cały czas jakby pisać, pisać, pisać. Nie chodzi w ogóle o to. Tu chodzi o to, po prostu, że jak będą mieć pytania, pamiętajcie, naj, najgorsze jest to, że ktoś to się nawróci, a ty będziesz atakował. Nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. Nie. On będzie sam poznawał. Jeżeli naprawdę będzie szedł z Panem Bogiem i będzie chciał Pana Boga poznawać, to będzie wszystko poznawał po prostu z Biblii. Co ma robić, a czego nie. Wiem, że dużo ludzi myśli, że niektóre grzechy to nie są grzechy, ale to są grzechy. I tu jest też bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali i się naprawdę na, na tym jakby skupili, szukali, szukając Pana Boga i Bóg sam będzie nam pokazywał, w którym momencie co trzeba zmienić, naprawdę. Tylko po prostu trzeba mu to po prostu zaufać. Także jak coś, chciałam to Wam powiedzieć teraz, a na chwilę będzie kolejny filmik bardzo ważny. Także tutaj ogólnie sobie wczoraj zapisałam, mam trochę tutaj Wam do powiedzenia znowu, ale oczywiście to nie będzie na od razu za jednym zamachem.
E, ponieważ e, kiedy Pan Bóg mówi, to pokazuje e, i po prostu daje słowo, abyśmy po prostu je mogli tutaj używać. I bardzo fajny, taki przyjemny, myślę, wydaje filmik. Może nie dla wszystkich, ale będzie taki kolejny. Także zapraszam już za chwilę do kolejnego oczywiście filmiku. A teraz Was serdecznie pozdrawiam. Justynę, Monikę, Martę, pozostałe osoby, które tu mnie oglądają, Ewę, Radka tak samo i jeszcze Piotra i kto tam jeszcze, nie pamiętam. Tak na razie z tymi tutaj jakby z tymi rozmawiam najbardziej, dlatego pamiętam, abyśmy naprawdę, słuchajcie, byście naprawdę po prostu tutaj byli błogosławieni, błogosławieństwem tak samo byście byli dla innych, dla innych. I kogo Pan Bóg wam daje, to wtedy po prostu wy się o nich módlcie. To jest taka moja mała rada, którą Pan Bóg pokazał i mi zwłaszcza, i ja się modlę o te osoby i chcę po prostu, by Pan Bóg je e, mógł wykorzystywać, by teraz z kolei nie tylko Monika, która cały czas działa, ale również i Justyna mogła głosić innym Ewangelię. Wtedy, kiedy będzie na to oczywiście gotowa w swoim czasie, gdy poukłada sobie wszystko po kolei i Pan Bóg będzie naprawdę posyłał te osoby, ale żebyśmy się tak samo, słuchajcie, nie poddawali. Dlatego też ważne jest stawiennictwo po to, aby te osoby, które właśnie, powiedzmy, będą nawrócone, a zrobiły nie wiadomo co tam, jakieś wiadomo grzechy i ktoś im będzie wypominał, bo to jest najgorszy początek, w sensie takim, że będą jakby wszystkie rzeczy będą wypominane, a zrobiłaś to, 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 tamto. Więc powiem wam, no Pan Bóg naprawdę chce, byśmy się za siebie stawiali, bo po to właśnie jest Kościół, po to jest właśnie całe ciało Jezusa Chrystusa, abyśmy tutaj naprawdę mogli po prostu, słuchajcie, się po prostu nawzajem budować. Także tyle na teraz.